Oto śmierć prowadzą.
Wszyscy się jej kosy boją.
Musi życie stracić.
Od miecza jej giną i wielcy, i mali. Na hańbę wieczną z ręki kata zginie.
Ja, mistrz sprawiedliwości, nie przepuszczę żadnej złości.
Jest to na pewno obrzęd zapustowy, który kończy karnawał, ma swoją długą historię, kilkuwiekową.
Chociaż żeście śmierć chcieli, ona jednak żyje. Ona was wszystkich pochwyci za szyję.
To, co nas wyróżnia z obrzędów zapustowych, to jest właśnie schwytanie i osądzenie śmierci. Najbardziej istotnym elementem tego widowiska i tego widowiska by nie było, że jest udział mieszkańców. To, że chcą przez tyle lat podtrzymywać to widowisko, to, że biorą w nim aktywnie udział.
Uczestniczę drugi raz dopiero w tych orszakach kusaków. 2 lata temu byłem, uczestniczyłem i w tym roku poproszono mnie z powrotem. Woźnica to nie jest trudna praca. Więcej wykonuje pracy koń niż woźnica.
Ja jestem pierwszy raz, miałem się wcześniej zapisać, ale no, nie było okazji za bardzo. Mieliśmy przygotowania, musieliśmy się nauczyć o historii Jedlińska.
Jaka jest twoja rola w takim razie dzisiaj?
Cyganka.
Dzisiaj jesteś cyganką i co robisz?
Chodzę, zabawiam ludzi.
Jakie wypełnicie dzisiaj role?
Baba i chłop.
I co wy takiego robicie tutaj na rynku, jedlińskim rynku i także na uliczkach Jedlińska?
No chodzimy, zabawiamy się, tańczymy.
A powiedzcie, od kiedy uczestniczycie w Kusakach?
No to jest pierwszy raz.